Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś jest czwartek, czternastego marca. Zofia Miller, zapraszam na dziennik, a w nim już za chwilę. Jeleniogórski Zespół Szkół Rzemiosł Artystycznych zacieśnia współpracę z Wrocławską Akademią Sztuk Pięknych. Na mocy zawartego w środę porozumienia częściej organizowane będą wspólne wystawy czy konsultacje. Uczniowie jeleniogórskich szkół mogą już podejmować naukę w klasach o profilu sportowym. Wszystko po to, aby promować aktywność fizyczną i jak najwcześniej wyszukiwać sportowe talenty. Wczoraj w Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych w Cieplicach podpisano oficjalne porozumienie o współpracy z Akademią Sztuk Pięknych z Wrocławia.
Związki Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych i Cieplickiego Zespołu Szkół Rzemiosł Artystycznych są ścisłe od lat na wielu płaszczyznach. Niemal wszyscy nauczyciele przedmiotów artystycznych są absolwentami tej uczelni. A S P organizuje natomiast przyjęcia absolwentów szkoły zainteresowanych studiami artystycznymi. Kilkukrotnie odbywały się też plenery z udziałem wykładowców i studentów.
Postanowiliśmy, że musimy jakby obszar działania poszerzyć o wiele wspólnych takich działań, nie tylko na terenie uczelni wrocławskiej, ale również w murach naszej szkoły. Przypuszczam, że efektem końcowym tej współpracy będzie uzyskanie przez uczniów naszej szkoły indeksu studenta pierwszego roku Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu.
W najbliższym czasie, czyli przed końcem roku szkolnego i najprawdopodobniej w czasie wakacji, planowane są kolejne warsztaty uczniów Cieplickiej Szkoły pod opieką kadry A S P. Rozważana jest również możliwość pleneru rzeźbiarskiego w oparciu o bazę, jaką stanowi Muzeum Miejskie, Dom Gerharda Hauptmanna.
S P, jak wiadomo, no, można się jakoś bardziej wyrazić w pracach.
Uważam, że jest bardzo pozytywna, ponieważ pozwoli ona nam rozwijać bardziej nasze umiejętności i pokazać się lepiej w tym, co naprawdę umiemy.
Cieplicka szkoła jest jedyną na Dolnym Śląsku, poza Wrocławiem, placówką ponadgimnazjalną tego typu, a jedną z dwóch w Polsce, która prowadzi kierunek szkło artystyczne.
Myślę, że więcej chyba niż dwa czy trzy spotkania w ciągu tak zwanego no, roku akademickiego czy roku szkolnego no, chyba nie dojdą do, do skutku, no bo też więcej chyba nie jest potrzebne. Myślę, że my tu jesteśmy też po to, żeby im jakby pokazać troszeczkę inne możliwości, jakby sprzedać może trochę tej sztuki takiej, no powiedzmy przez duże S i powiedzieć im, no jakby pokazać im, co na nich czeka i może wyzwolić jakiś potencjał artystyczny, który no, spowoduje, że no nie wiem, będą bardziej ambitniej pracować, może przyłożą się bardziej do jakichś swoich realizacji domowych.
Tego właśnie spodziewają się władze uczelni.
Chcemy uczynić jak najbardziej atrakcyjnymi nasze szkoły, szkoły szczególnie ponadgimnazjalne, gdzie uczy się w tej chwili ponad pięćdziesiąt procent młodzieży spoza Jeleniej Góry. Chcemy, żeby tej młodzieży było tu jak najwięcej.
A Szkoła Rzemiosł, Zespół Szkół Rzemiosł Artystycznych, jego tradycja i Akademia Sztuk Pięknych, no jego ranga na Dolnym Śląsku, no to wszystko powoduje, że no te instytucje muszą współdziałać i powinny współdziałać.
Też liczę oczywiście na współpracę z miastem, która bardzo dobrze nam się rozwija już od wielu lat. To, to nie ostatnie ani dwa, ani trzy, tu można powiedzieć o wieloletniej, prawie dziesięcioletniej współpracy, takiej dużej aktywności pana prezydenta, ale też i Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze, także tutaj ten kontakt mamy stały. No i to też dla nas jakby no bardzo atrakcyjny region, bo my tutaj też artystycznie się udzielamy.
Zespół Szkół Rzemiosł Artystycznych jest jedną z największych szkół średnich w Jeleniej Górze.
Choć w Jeleniej Górze nie ma szkół sportowych, to w coraz większej liczbie placówek oświatowych tworzone są klasy o takim właśnie profilu. Przyszli gimnazjaliści mogą więc wybierać w dość szerokiej ofercie.
Wszystko po to, by promować aktywność fizyczną i możliwie jak najwcześniej wyszukiwać utalentowanych przyszłych sportowców. Nowe klasy powstały w porozumieniu z Międzyszkolnym Ośrodkiem Sportu i władzami miasta.
Gimnazjum numer jeden, piłka koszykowa dziewcząt i chłopców. Nabór ma nastąpić do dwudziestego siódmego marca, tak jak w innych gimnazjach. Gimnazjum numer trzy, lekka atletyka dziewcząt i chłopców. Gimnazjum numer cztery, piłka nożna chłopców i piłka ręczna dziewcząt. I gimnazjum przy zespole rzemio-, szkół rzemiosł artystycznych, piłka nożna chłopców i piłka ręczna dziewcząt. Także jeżeli są chętni i chcieliby spróbować swoich sił w tych dyscyplinach sportu, które będziemy rozwijać w gimnazjach, to zapraszamy serdecznie.
Wszelkie informacje odnośnie naborów są udzielane w sekretariatach tych szkół. Klasy sportowe prowadzone są w siedmiu podstawówkach i czterech gimnazjach.
System edukacji w naszym mieście to także, to także rozwój sportu młodzieżowego w szkołach. Chcielibyśmy bardzo, jeśli jest taka możliwość, wprowadzić od najmłodszych lat zajęcia sportowe dla dzieci. Mamy możliwość taką skorzystać z subwencji oświatowej z ministerstwa.
Ja myślę, że to jest bardzo dobra podstawa, ponieważ to nie wychodzi z-, nie wychodzimy tylko z tego, że prowadzimy klasy sportowe w gimnazjach. Ty, ci, te osoby, które chciałyby kontynuować swoją przygodę ze sportem w klasach sportowych, to przede wszystkim absolwenci szkół podstawowych, bo już w szkołach podstawowych posiadamy klasy sportowe. Tam dzieci na dziesięciu godzinach wychowania fizycznego realizują podstawę programową, a również ukierunkowane dyscypliny takie jak piłka nożna, właśnie piłka ręczna czy koszykówka.
Klasy sportowe mają być przyszłym zapleczem do pozyskiwania zawodników do miejskich drużyn. W ich funkcjonowaniu trzeba wprowadzić jeszcze kilka zmian, jednak wszystko idzie we właściwym kierunku, podkreśla dyrektor Międzyszkolnego Ośrodka Sportu Ireneusz Taraszkiewicz.
My musimy stworzyć system, który będzie nie tylko systemem jeleniogórskim, ale również mu-, musi się to brać z systemu sportu polskiego. To, o czym Niedawno mówiła pani minister, ministra Mucha, także ja myślę, że tutaj ten system pozwoli nam na to, żeby w przyszłości osiągać wyniki. Natomiast naszym największym wynikiem na poziomie szkół podstawowych, na poziomie jeszcze nawet gimnazjów, to jest ilość uprawiających daną dyscyplinę.
W Jeleniej Górze w ostatnim czasie ta sytuacja wygląda coraz lepiej, a klasy sportowe zaczynają się cieszyć coraz większą popularnością.
Obraduje już Rada Gospodarcza przy prezydencie miasta, skupiająca kilkudziesięciu lokalnych przedsiębiorców.
Rada stanowi organ doradczy prezydenta w sprawach dotyczących wytwórczości i usług w Jeleniej Górze. Marcin Zawiła ma nadzieję, że będzie to ważne forum do zasięgania opinii w najważniejszych z punktu widzenia rozwoju gospodarczego kwestiach dotyczących naszego miasta.
Ten biznes mamy bardzo taki zróżnicowany, bardzo różnorodny. Nie wszyscy przedsiębiorcy są skupieni w organizacjach biznesowych. Dlatego pozwoliłem sobie zaprosić około trzydziestu przedsiębiorców na tego typu spotkanie.
Ważnym tematem, który będzie przedstawiony na kolejnych posiedzeniach Rady, będzie kwestia dostosowania oferty jeleniogórskich szkół do potrzeb lokalnego rynku zatrudnienia w taki sposób, aby zainteresować młodzież pracą w okolicznych zakładach. Ponadto Rada weźmie udział w konsultacjach budżetowych w sferze rozwoju.
Nowością niech będzie to, że pierwsze oferty o pracę już zawisły na stronie internetowej miasta, polecam, jeleniagóra kropka p l, inżynier logistyk, inżynier kontroli jakości, informatyk. No i dzisiaj po trzech dniach, chyba czy czterech, mieliśmy dwieście pięćdziesiąt kliknięć właśnie na tą stronę.
Rada funkcjonuje od lutego bieżącego roku.
W szkole podstawowej numer piętnaście w Wałbrzychu uczniowie mieli szansę spotkać się i zagrać z Bożydarem Abadżijewem, który od siedmiu lat jest trenerem kadry narodowej siatkarzy siedzących. W Mistrzostwach Europy w zeszłym roku jego podopieczni zajęli szóste miejsce.
Bożydar Abadżijew jest absolwentem fizjoterapii Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu. W trakcie studiów ukończył specjalizację trenerską z siatkówki dla osób niepełnosprawnych. Utworzył sekcję Start Wrocław, którą prowadził przez kilkanaście lat, a później sekcję w Legnicy. W Polsce jest obecnie dziewięć drużyn, które grają w Mistrzostwach Polski.
W Polsce obecnie jest dziewięć drużyn, które rozgrywają ze sobą Mistrzostwa Polski. To są trzy turnieje w roku, dwa eliminacyjne i turniej finałowy, który wyłania mistrza Polski. Oprócz tego organizowany jest turniej o Puchar Polski i wiele turniejów e, takich towarzyskich, integracyjnych e, w piłce siatkowej na siedząco.
W siatkówce na siedząco zawodnicy siedzą na ziemi. Boisko jest dużo mniejsze, ma dziesięć na dwanaście metrów. Siatka jest obniżona do poziomu stu piętnastu centymetrów dla mężczyzn i stu pięciu dla kobiet. Tylko dwie osoby na boisku mogą być pełnosprawne, pozostałe cztery muszą być niepełnosprawne ruchowo.
Najważniejszą rzeczą, e, która Cechuje naszą grę siatkówka na siedząco, jest to, że tak są przepisy gry skonstruowane, aby umożliwić osobom pełnosprawnym i niepełnosprawnym równe szanse w grze i we wspólnym, we wspólnej pracy do wygranej. No, ponieważ wszyscy siedzą na ziemi, tu o wózkach nie ma mowy, mało tego, zawodnicy, którzy są oprotezowani, grają bez protez. I ze względu na to, że wszyscy siedzimy, wymiary boiska są zmniejszone. Jedna połówka ma sześć metrów szerokości, pięć długości, a górna taśma jest obniżona do poziomu metr piętnaście dla mężczyzn, metr pięć dla kobiet. I taką generalną zasadą jest taka, że w momencie jakiegokolwiek odbicia piłki musi być kontakt pośladków z podłożem. Pozostałe przepisy gry są dokładnie takie same jak w siatkówce tradycyjnej.
Podczas gry zawodnicy szczególnie obciążają mięśnie obręczy górnej, ponieważ rąk używają nie tylko do gry, ale także do przemieszczania się. Stąd dużą wagę przykłada się do fizycznego przygotowania górnych partii mięśni. Jeśli chodzi o technikę, siatkówka na siedząco jest o wiele bardziej wymagającą grą ze względu na ograniczone możliwości przemieszczania się.
Szczególnie obciążonymi partiami mięśniowymi są mięśnie obręczy górnej, ponieważ tutaj no, oczywiście do odbić od, um, używamy kończyn górnych, zarówno do odbicia obrącz górą, dołem, plasów, różnego formy atakowania. Natomiast są też one konieczne do przemieszczania się ciała. Więc tutaj dużą rolę przykładamy do przygotowania fizycznego górnych partii mięśniowych. Także to jeśli chodzi o przygotowanie takie fizyczne. Z drugiej strony, jeśli chodzi o technikę, jest o wiele bardziej wymagającą grą, ponieważ odległości są mniejsze, zawodnicy mają mniejszą możliwość przemieszczania się, bo jednak to nie jest to samo co na nogach. I tutaj trzeba być no, bardzo, bardzo dobrym technicznie, żeby raz funkcjonować w ramach tych zmniejszonych wymiarów, a dwa, żeby niedostatki dojścia do piłki niwelować no, perfekcyjną techniką.
Jak twierdzi Bożydar Abadżijew, są plany, aby stworzyć w Polsce system kształcenia siatkarzy siedzących w szkołach integracyjnych, bo tak jak w tradycyjnej siatkówce, im wcześniej się zacznie, tym będą lepsze wyniki.
Koszykarze jeleniogórskich Sudetów w zaległym meczu pokonali prudnicką Pogoń osiemdziesiąt osiem do siedemdziesięciu ośmiu i zapewnili sobie piąte miejsce na koniec rundy zasadniczej.
czwartego listopada w Prudniku górą byli gospodarze. Nic więc dziwnego, że naszym zawodnikom zależało na wygraniu tego pojedynku, tym bardziej, że zwycięstwo dawało korzystną lokatę przed rozpoczynającą się niebawem fazą play-off. Od pierwszej minuty przy ulicy Sudeckiej trwała zacięta walka, z której lepiej wyszli miejscowi. Pierwsza kwarta zakończyła się ich dwupunktowym prowadzeniem dwadzieścia trzy dwadzieścia jeden, Druga dwadzieścia jeden piętnaście.
Jest to zespół, który w tamtym roku w tym składzie walczył i w zasadzie odpadł e, za play-offów o pierwszą ligę. Także zawsze z Prudnikiem toczyliśmy wielkie boje. No i chłopaki pokazują, że w Jeleniej Górze jak przegrywają, to też zostawiają po sobie e, no, jakieś wspomnienie.
Po zmianie stron Sudety podkreśliły swoją dominację, przed czwartą kwartą wygrywając już sześćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. Goście nie mieli jednak zamiaru odpuszczać i w trzydziestej ósmej minucie zniwelowali straty do naszego zespołu do pięciu punktów. Jeleniogórzanie utrzymali jednak nerwy na wodzy i ostatecznie wygrali to spotkanie osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt osiem.
Chcieliśmy mecz tutaj wygrać i pokazaliśmy charakter do końca. Mieliśmy troszkę przestój w trzeciej kwarcie, no dlatego musieliśmy gonić. Bardzo ciężko się goni wynik. No troszkę czasu nam zabrakło.
W swoim kolejnym meczu jeleniogórzanie podejmą na własnym parkiecie ekipę K K S-u Katowice.
Wiadomościami ze świata sportu kończymy wydanie dzisiejszego dziennika. Życzę Państwu miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty trzysta sześćdziesiąt stopni.
Pizza dobra na pogodę i niepogodę. W Grande Roma. Zapraszamy. Sprawdź ofertę i zasmakuj w naszym menu.
Na piątek do południa w regionie synoptycy zapowiadają zachmurzenie. Temperatura od minus jedenastu do minus dziewięciu stopni. Ciśnienie tysiąc cztery hektopaskale. Wiatr słaby z północnego zachodu. Po południu zachmurzenie umiarkowane. Temperatura od minus siedmiu do minus pięciu stopni. Ciśnienie tysiąc dziewięć hektopaskali. Wiatr słaby z zachodu.
Dobrej pogody nie jesteśmy w stanie zapewnić, ale gwarantujemy najlepszą pizzę i nie tylko. W Cieplicach, na Zabobrzu i na Ratuszu i oczywiście na dowóz.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty trzysta sześćdziesiąt stopni.